Witam, moi drodzy, tutaj Zuzia. Zanim zacznę opowiadać o moim problemie, to na początku powiem Wam, że miałam... E, opowiem Wam taką historię. Miałam skierowanie od gastroenterologa na kolonoskopię. Wyobraźcie sobie, że tutaj w mojej okolicy y, na ten zabieg czeka się, no dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku dali mi termin, bo nie miałam też na skierowaniu napisane pilne. Obecnie tak, jakby takie zalecenia mam, że tą kolonoskopię będę miała. Mniej więcej polega to na tym, chyba nawet nie chcę tak w pełni wiedzieć, ale polega to na tym, że do jelita y, wchodzi kamerka i tą kamerką po prostu lekarz obserwuje, co, czy coś jest nie tak. Nie jest to dla mnie też aż taka nowa sytuacja, bo wyobraźcie sobie, że przed osiemnastym rokiem życia, nie jestem pewna właśnie kiedy, ale około dziesięć lat temu miałam już robioną kolonoskopię, bo miałam takie same problemy. Do tego filmu namówił mnie w zasadzie Cyprian, bo dał mi taką, tak zmotywował mnie, powiedział, że wiele osób może mieć podobne problemy, że to jest fajne, że to jest szczere, to jest naturalne i że czemu nie, nie poruszyć takiego właśnie problemu. Też chętnie poczytam wasze komentarze od razu. Cierpię na zaparcia. W tym momencie jest to bardzo patologiczny już problem, bo wyobraźcie sobie, że to są moje leki, lekami się wspomagam. Ten film będzie długi, bo to jest długa historia, ale na ten moment pewnie większość nie jest w temacie, no ale jeśli jesteście, to błonnik rano i wieczorem. Zależy też, ale no łyżka, taka czubata łyżka błonnika, dwie szklanki wody rano i wieczorem, to jest dla mnie podstawa. Jakby bez tego ani rusz. To jest taki lek, który jest takim trochę syropem i dostawałam go w sumie w ciąży. Jeszcze miałam laktalozum naprzemiennie, bo w ciąży miałam ogromne problemy. Fibraxinę to są takie saszetki z wodą, które też stosuję. Wyobraźcie sobie, że właśnie w tym momencie w ogóle jestem na takim etapie, że to mi już nie do końca pomaga i mimo, że biorę na przykład i błonnik, i syrop, i saszetkę, to nadal nie idę do toalety. Fortrans to już jest akurat środek przed kolonoskopią, dzień przed, ale to nie koniec, bo w sumie w tym momencie skończyło mi się całe opakowanie też takiego leku jak w saszetkach. Ten lek nazywał się Forlax i Forlax mi trochę pomagał, później mi w ogóle nie pomagał. I jeszcze pamiętam, mój gastroenterolog zalecił mi kupienie takich ziół Cascara Sagrada, ale jeszcze ich nie kupiłam i kupię je w tym tygodniu, zobaczymy. Siemię lniane, woda, no wiecie, w ogromnej ilości, no już nie do końca, nie do końca wiem, co zrobić, jak, jak sobie poradzić z tym moim problemem i to jest też, no, ciekawe, że na te zaparcia choruję, nie wiem, czy choruję, mam taką przypadłość praktycznie od dziecka, od dwunastego roku życia, chodzę do łazienki, no, Raz na trzy dni, raz na tydzień, no zależy. Oczywiście dużo ruchu i zdrowe odżywianie, które no też miałam taki etap, że tak było. Nadal był ten problem, nadal był problem, kiedy mój tryb życia był aż taki fit, fit jak fit świr się zachowywałam. No i dodam też, że był taki moment, że wylądowałam na pogotowiu. Jeśli oglądacie moje story na Instagramie, to tam wiecie, to było, nie wiem, około dwa miesiące temu czy miesiąc temu i no, no to jest w ogóle... Bolał mnie tak bardzo brzuch. Gdzieś tam nie byłam w łazience ponad tydzień i po prostu już tak bolał mnie brzuch. I to było też takie patologiczne zachowanie, tak, żeby na przykład się wypróżnić, to no musiałam chodzić po schodach, kucać i normalnie tego jakby, no termofor, herbaty, wodę, jakieś okłady z liści kapusty, no wszystko po prostu na ten brzuch i na to, no akurat taki właśnie straszny problem mam. Naturalny. Wiadomo, jesteśmy dorośli, jest to problem tak naprawdę bardzo straszny, bo jest to codzienna czynność, która kiedy jest zaburzona, wiecie, jelita, jelito, ogólnie układ pokarmowy jest tylko jeden i tak te choroby układu pokarmowego są bardzo trudne. No i mam nadzieję, że w końcu poznam jakąś przyczynę tego, co mi się dzieje, tego, co w życiu no, przeżywam. No tak jak słyszeliście, poniżej osiemnastego roku życia miałam już kolonoskopię robioną, bo wtedy były te problemy. Jezu, ja w ogóle pamiętam, jak byłam w... miałam trzynaście lat i pojechałam do szpitala w, w, prze, przez to właśnie i dostałam jakieś takie zalecenie typu pij Activię. No po prostu. A tak w ogóle to teraz jeszcze sobie myślę, że ile ja miałam w życiu swoim jakichś nieprzyjemnych sytuacji. No do dzisiaj pamiętam, że w gimnazjum, już teraz w podstawówce, w tym późniejszych etapach, jak nosiłam sobie faktycznie do szkoły tą Activię, no bo chciałam sobie jakoś pomóc i moim czasami takim, no nie było kanapek, a była na przykład Activia, no to ja pamiętam, że się normalnie ze mnie śmiali chłopacy. Było parę chłopaków, którzy się śmiali, że ja piję Activię, bo to jakby od razu mi się kojarzyło właśnie z tym problemem i ja nie mogę, teraz mi się przypomniało, że w ogóle <laughs> ten problem to był też problem na tle w ogóle rówieśników, którzy się śmiali z tego, gdzie to był naprawdę mój problem, nie? No, może to nawet był taki żart typu o, Zuzia pije Activię. No już nie chcę mówić, co dalej mówili, bo to będzie takie śmieszne, a nie chcę, żeby to właśnie było śmieszne. Ładnie mówiąc, to Zuzia nie może iść do kibla, więc pije Activię, ha, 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 na cały korytarz w szkole, ha, ha, ha. A ja wtedy już miałam z tym no, ogromne problemy i chociażby właśnie mówię, no miałam kolonoskopię i jeździłam po jakichś lekarzach i...
Ojej, masakra. A teraz, kiedy jestem dorosła i też szczególnie po ciąży, bo w ciąży u mnie to była taka tragedia. W ciąży na przykład miałam zalecane lewatywy. No i też wiadomo, to, to nie jest zdrowe też robienie czegoś takiego, bo po prostu ten płyn wlewa się do tego jelita grubego. I teraz czy moje jelito cienkie, jak funkcjonuje, bo tak właśnie miałam taką informację, że jeśli to jedno jelito jest takie nadaktywne, no to nie wiadomo, czy nie zaburza pracy już tego cienkiego jelita. Tak jakoś łopatologicznie to tłumaczę, ale no tak na, na w sumie na sorze miałam takie, taką informację. Też możecie pisać, o ile ten temat jest dla was, jesteście otwarci i odważni na taki trudny temat, to możecie pisać, dziewczyny, czy w trakcie ciąży też właśnie mieliście podobne problemy. No pewnie, pewnie tak, bo w ciąży to jeszcze jest takie, bym powiedziała, częste. No ale u mnie, kiedy to było jednak w całym życiu taki problem, a teraz jeszcze w ciąży, to już ten problem się mega nasilił. I no nie ukrywajmy, że to jest takie bardzo tutaj patologiczne, że jest to bardzo poważne, gdy już człowiek bierze aż tyle leków i czasem one w ogóle nie działają. I w ogóle, że musi się tak suplementować, żeby w ogóle, no, żeby ten układ i to wszystko działało poprawnie. Sama jestem w szoku, że w sumie mówię o tym tutaj, ale no, jak mówiłam, jesteśmy ludźmi. Ja czekałam obecnie dwa miesiące na wizytę u tego gastroenterologa. Też jeździłam do mojej lekarz rodzinnej, do lekarza rodzinnego. No i też mi zapisywali jakieś leki i tak dalej, no ale już chciałam po prostu, jako że boję się gdzieś tam o siebie, o swoje zdrowie, to chciałam e, taką bardzo profesjonalną radę gastroenterologa i tak w ogóle gastroenterologów jest dosyć mało, bo to, to jest taka profesja, bardzo już taka specyfikacja. No wizyta trzysta złotych, czekałam dwa miesiące i do, no, dostałam jakieś tam informacje dosyć ciekawe, ale głównie lekarz, doktor mnie skierował do, na tą kolonoskopię, na którą no, mam nadzieję, że umówię się w innym mieście, ale dam radę jeszcze w tym roku wykonać i ogólnie no, zrobię to, no bo muszę to po prostu zrobić. Muszę o to zadbać. Wyobraźcie sobie, że właśnie mi ten lekarz też yy, wytłumaczył parę takich zjawisk, bardzo takich interesujących, które gdzieś tam nawet mi tak dały do myślenia, że gdzieś tak w, w prehistorii człowiek na przykład, yy, kiedy wiecie, były polowania, miał koczowniczy tryb życia i był no, taki typowo homo sapiens, na przykład wstrzymywał gazy, taki człowiek pierwotny, po to, aby zwierzę nie wyczuło go w krzakach i po to, żeby no nie było żadnego śladu po nim i takie właśnie wstrzymywanie tego no, no sprawiało, że no, były różne problemy. I powiem wam, że Ja też w swoim życiu, nie wiem jak to się w ogóle stało, ale miałam taki, taki motyw w ogóle, że wstydzę się iść do łazienki załatwić, e, czy pierdnąć przy, e, przy, przy facecie na przykład, przy chłopaku. Ale no, to się wydaje takie normalne i takie nawet śmieszne, ale kiedy na przykład jechałam do chłopaka czy do kogoś e, na tydzień albo na weekend, to ja dosłownie gdzieś tam miałam taką blokadę, że ja nie, nie szłam do łazienki, tak? Nie, gdzieś też y, miałam taki związek, gdzie to takie, wiecie, fuj, dziewczyny tego nie robią, y, jakieś takie zero rozmawiania, takiego prostego, normalnego rozmawiania o tym temacie i takie jeszcze takie ble, fuj, ble i takie dziecinady y, kończyły się tym, że ja, ja, to jest w ogóle żenujące, ale ja naprawdę nie, no, no jakaś zblokowana zawsze byłam i ja potrafiłam może właśnie tak jak ten prehistoryczny człowiek, no po prostu się tam gdzieś wstrzymywałam. Ym, I też myślę, że tutaj dziewczyny niektóre mają taki problem w związku, <laughs> ale kto by o tym mówił? Ja. A na przykład jak poznałam Cypriana, to właśnie taki temat wchodzenia do łazienki i w ogóle to był taki naturalny i taki normalny. I to w ogóle był pierwszy facet, przy którym... O, lampka się wygasiła. Zgasiła mi się lampka. Mogę być gorzej oświetlona teraz. Chyba się wyładowała. Hmm. Cyprian był pierwszym facetem, który znormalizował w moim życiu ten problem, nie, nie robił z tego jakiegoś takiego dziwnego czegoś, tylko tak normalnie. Oczywiście wiadomo, że nie trzeba w swoich związkach o tym gadać codziennie, <laughs> ale chociaż czasami się śmieję, że prawdziwy związek to taki, kiedy normalnie przy sobie pierdzicie i normalnie mówicie, czy byliście w łazience, czy nie. To jest już wyższy etap, wyższy etap znajomości. To jest po prostu... To jest ogromne zaufanie. I w sumie to, to było dla mnie takie, takie wow, że mam taki związek, w którym no, nie robimy z tego jakiegoś dziwnego tematu w stylu ukrywania, że w ogóle trzeba iść do tej łazienki albo wstrzymywania. No czasami, czasami mam takie wrażenie, że to no, na pewno nie pomogło mi w moim, moich problemach. Takie wiecie, na przykład wstrzymywanie cały weekend. Też myślę sobie, że miałam taki problem wszędzie, nie? Na przykład w szkole, na stacjach. W ogóle jak wyszłam z domu, to też miałam no, jakąś taką, takie wstrzymywanie i takie, że, że to jest najgorsze, co może być tak w ogóle, co nie? Takie, a później pójdę do łazienki, później będę wstrzymywać, będę wstrzymywać. No to jest, to jest bardzo, bardzo złe dla zdrowia, bo na przykład jak ja, możecie po piętnastu latach y, mieć pięć rodzajów leków. Gastroenterolog też mi powiedział, że tak naprawdę zaparcia zaczynają się od czegoś takiego, że człowiek wypróżnia się raz na trzy dni.
Więc y, jak, jak jest to po prostu częściej, to jeszcze jest w miarę okej, ale no to y, powyżej trzech dni to wtedy jest już problematycznie. Chociaż i tak wam powiem, że jak tak słyszę sobie czasami <laughs> rozmawiam z kimś o tym, to tak słyszę jednak, że tutaj normalni ludzie to idą raz dziennie, raz dziennie idą do tej toalety i ja takie mam wow, jak? <laughs> Możecie pisać w komentarzach, ile razy jesteście wy w łazience. Tak, moi kochani, myślę, że ten temat nas zbliżył, naprawdę zbliżył, ale tak nie ma co w ogóle sobie z tego śmieszkować, bo to jest właśnie poważny problem i, i bardzo męczący, bardzo męczący dla mnie, bardzo straszny. Jezu, tak sobie myślę, że bardzo też bym chciała odkryć jakąś przyczynę, wykluczyć wiele rzeczy, no i może znaleźć coś, co by mi pomogło, ale trochę już mam takie poczucie, że nic nigdy mi nie pomoże, bo jednak całe życie się starałam znaleźć ten problem, chociaż teraz to, co się tutaj dzieje i to, ile ja piję tej wody, tego błonnika, tego, tego wszystkiego i to jest straszne. No i takie oto właśnie szokujące wyznanie wam wyznałam. Mam nadzieję, że podejdziemy tak normalnie do tego tematu i w komentarzach i w ogóle, bo to było dla mnie naprawdę trudne. Naprawdę trudne. I tak jak mówię, namówił mnie tutaj Cyprian, że, że to jest jednak ciekawy temat dosyć i coś takiego, w czym można otrzymać wiele rad, bo lubię bardzo, kiedy tutaj pod spodem, pod filmem piszecie, po prostu pis- piszecie wiele rzeczy. W ostatnich filmach, jak tam na przykład był temat, temat keratynowego prostowania, usuwania tatuażu i tak dalej, to napisaliście mi też wtedy wiele, wiele rad i wszystko sobie przeczytałam i na przykład, no wiecie, dowiaduję się po prostu od was, a że jesteśmy taką fajną, zgraną społecznością, to po prostu myślę, że fajnie sobie pomagać. No. A ja dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmiku i być może nawet nagram jakiś update, będę mówić, czy coś się na przykład naprawiło, albo jak już znajdę jakieś złote środki. Ale no to już był taki wyczerpujący materiał, gdzie opowiedziałam no wiele, wiele historii i rzeczy, także nie wiem, czy, czy coś tam jeszcze można <laughs> dalej powiedzieć. No, dziękuję za oglądanie. Była z wami Zuzia i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!